Lutel prosi widza o zostawienie łapki w górę. Widz.
Ale nie mam na to siły.
Byliście kiedyś w parku rozrywki z jednogwiazdkowymi opiniami? Pewnie nie jeden youtuber powie, że był. Ale czy ktokolwiek był w parku, w którym notorycznie giną ludzie? To dopiero by się klikało. Uznałem więc, że wyjdę naprzeciw oczekiwaniom i stworzę własny park rozrywki, do którego lepiej nie chodzić. Nawet gdybyście dostawali darmowe wejściówki. W tym parku nie tylko doświadczycie brudu i smrodu albo wielkich kolejek. Tutaj każda atrakcja zmusza uczestników do prawdziwej walki o życie. A co gorsza, toalety dostępne są tylko dla najodważniejszych, bo znajduje się tu wielki labirynt kolejnych atrakcji, przez które wszyscy muszą przejść, by dostać się do toalety. Żeby nie było, wejście do tego labiryntu ma odpowiednią nazwę. To nie moja wina, że nikt mnie nigdy nie słucha. Widzicie? Tego też nikt nie zrobi. W każdym razie mój wymarzony park rozrywki wybuduję w grze Parkitect, gdzie można oczywiście budować normalne parki rozrywki, dbać o potrzeby klientów i zarabiać pieniądze. Ale po co, skoro eliminowanie ludzi jest fajniejsze? Spokojnie, wszystko jest ze mną w porządku. Chyba. W każdym razie mój park nazwałem odpowiednio, żeby każdy nie miał wątpliwości, gdzie wchodzi. Jak widać, niektórzy przychodzili tu nawet wtedy, gdy nie było tu jeszcze żadnych atrakcji. Ale serio, jak widzisz ten napis i idziesz dalej, to miej pretensje tylko do siebie. Teraz musiałem rozpocząć budowę najgorszego parku, gdzie znajdowała się jedna bardzo długa droga, która prowadziła przez cały park aż na drugi koniec, gdzie ustawiłem jedyną toaletę. Cóż, jeśli kogoś przypili, to będzie musiał odbyć naprawdę długą podróż. O ile uda mu się dotrzymać. Pierwsi goście już narzekali na brak atrakcji, więc trzeba było się tym zająć. Tak naprawdę miałem tutaj bardzo duży wybór, ale od razu chciałem iść w coś niebezpiecznego. Jak na przykład ta obrotowa kolejka górska. Oczywiście im wyżej, tym niebezpieczniej, więc właśnie tego starałem się trzymać. By od razu zrobić szybki spadek w dół, który jeszcze się zakręcał. I to tak dość mocno, że wyglądało, jakby ludzie mieli zaryć głowami o ziemię. I w zasadzie na tym kończyła się pierwsza przejażdżka. I ostatnia. Sami przyznajcie, że chętnie byście się czymś takim przejechali. W pierwszej kolejności wypadało przeprowadzić test, żeby zobaczyć, czy to w ogóle działa i jest w stanie wjechać na samą górę, by później zobaczyć, jak pięknie ten wagonik zjeżdża w dół i szybko wybija się w powietrze, co oczywiście w teorii miało doprowadzić do śmierci każdego, kto się w nim znajduje. Spokojnie, obecnie nikogo tu nie było. Niestety po każdej takiej nieudanej przejażdżce trzeba naprawić tę kolejkę, więc musiałem zatrudnić kilku mechaników. Coś czuję, że panowie będą mieli tutaj bardzo dużo roboty. I od razu zabrałem się za budowanie kolejnej przejażdżki. To niby miała być gigantyczna kolejka górska, ale w moim wypadku to będzie bardziej wyrzutnia. Gdy już się czymś takim wyleci, to satysfakcja jest w zasadzie gwarantowana. Szczególnie jak ktoś nie lubi swojego życia. Na tej długiej drodze prowadzącej przez pół parku dostawiłem jeszcze pełno ławek. A później zabrałem się za najgorszą możliwą rzecz, czyli stawianie budek z napojami, żeby goście na pewno musieli w końcu iść do toalety. Żarcie też dostali, żeby mi tu nie poumierali z głodu.
I nawet dostawiłem im taką zwykłą karuzelę, żeby nie było, że są tu same niebezpieczne atrakcje. Jak widać, pierwsi klienci zaczęli wpadać w pułapkę. Co prawda od czasu do czasu ktoś się zdenerwował i okazywał to niszcząc ławki, ale na szczęście moi mechanicy mogli naprawić wszystko. A żeby trochę potorturować moich gości, chciałem dodać do parku napędzaną wieżę. Niby nic strasznego, ale można było ją postawić naprawdę bardzo wysoko. A sama wieża również mogła być dodatkowo rozciągnięta, więc w zasadzie można było stąd podziwiać cały park. Niestety dość szybko osiągnąłem limit, ale i tak wydawało się, że jest to naprawdę długa konstrukcja. Co prawda nie dało się z niej w żaden sposób wypaść, ale żeby w ogóle na nią wejść, zrobiłem ogromne schody. Większość ludzi padnie, zanim w ogóle dojdzie na sam szczyt. Nie no, tego nie wiem, ale może właśnie warto to przetestować. I kolejne osoby wpadały w moją pułapkę. A co do schodów, to dostawiłem tam jeszcze telewizory, żeby ludziom nie nudziło się podczas wchodzenia na samą górę. I puściłem im tam filmy takiego beznadziejnego youtubera. I tak człowiek chce sobie dalej budować, a tu przed kamerą wylatuje wagonik z ludźmi. A właściwie z jedną osobą, która od razu umarła. Cóż, na tej atrakcji można normalnie robić jakieś mistrzostwa w rzucie wagonikiem. Po chwili pierwsze osoby zaczęły wchodzić po schodach. Oni chyba jeszcze nie wiedzieli, na co się piszą. Na pewno wypada podziwiać ich za wytrwałość. Jednak nikt tutaj nie miał do mnie szacunku, bo ludzie zaczynali po prostu śmiecić. A co do naszych śmiałków, to kolega najwyraźniej uznał, że jemu wystarczy chodzenie po tych schodach. Na szczęście druga osoba czekała na skorzystanie z tej wieży i po chwili mogła podziwiać cały mój park. Tak jak mówiłem wcześniej, sama atrakcja nie była niebezpieczna, bo po prostu wjeżdżało się na górę, a później powoli spadało na sam dół. Jednak tutaj i tak zostawiłem pułapkę na moich klientów, którzy byli na tyle nierozgarnięci, że wychodzili tam, gdzie nie było żadnej drogi. Co kończyło się dość powolnym spadaniem. Jak widać, w moim parku krzywda wam się nie stanie, bo kolega nawet nie połamał sobie nóg. Tylko w tej grze, jeśli osoby znajdą się w miejscu, gdzie nie ma drogi, to nie za bardzo wiedzą, jak mają wrócić. A ja tu nie jestem od ułatwiania im życia. Dlatego w pierwszej kolejności zrobiłem wielką dziurę w miejscu, w którym była ta osoba. I jak mówię wielką, to naprawdę była wielka. A później dorzuciłem tam wodę. Teraz już na pewno nikt sobie nóg nie połamie, bo po prostu skoczą prosto do wody. Tylko nikt tu chyba nie potrafił pływać. Cóż, ja chciałem dobrze, a że wyszło jak wyszło, to nie mój problem. Kolejne osoby zaczynały nabierać się na moją pułapkę i wpadać do środka. A po chwili po prostu umierali. Za to to się chyba należy jednogwiazdkowa opinia, co? Chociaż w teorii, jak mieliby ją napisać, to może zróbmy coś bezpieczniejszego. W końcu dziecięca kolejka górska nie może być niebezpieczna. Oczywiście postarałem się, żeby miała dużo zawijasów, co doprowadziło do tego, że nie łączyła się z całą trasą, bo w pewnym momencie odwróciłem tory o 180 stopni. Miejmy nadzieję, że nikt się o tym nie dowie. Jak ktoś za bardzo się boi, to zawsze ma tę zwykłą karuzelę. Po pewnym czasie odkryłem idealny sposób na naprawianie naszych przejażdżek. Wystarczyło wrzucić mechanika bezpośrednio w to miejsce. I już nie musiałem czekać, żeby ktoś tam przyszedł. Nie było tu żadnej drogi, więc pracownik nie mógł stąd odejść. Stał tam i czekał na robotę.
A co do kolejki dziecięcej, to cóż, tak jak mówiłem, trasa była źle połączona. Ale kto by nie chciał tak być zmiażdżonym? Jak widać, nie wszyscy byli zadowoleni z tego, co tu się wyprawia. Chociaż pracownicy niby byli uśmiechnięci, ale zachowywali się, jakby nie spali od tygodnia. I niestety pojawiało się tutaj coraz więcej śmieci. Pierwsze osoby zaczynały czuć się już zmęczone, a i tak wchodziły po tych wielkich schodach, by potem radośnie spaść na sam dół prosto do wody. Niektórym naprawdę brakuje wrażeń. W takim wypadku chciałem przetestować jeszcze jedną atrakcję. Niby był to zwykły tor, który nie miał żadnych zawijasów. Ale skoro to miały być łódki, to potrzebna była woda. Teraz ta atrakcja wyglądała o wiele lepiej, szczególnie jak spojrzycie na wyjście. Cóż, ci ludzie naprawdę nie byli najmądrzejsi, a może po prostu chcieli się ratować nawzajem. Niektórzy chyba naprawdę liczyli na to, że wyjdą cało z tej kolejki. Cóż, tym razem się przeliczyli. No ale obiecywałem wam labirynt z samych atrakcji, więc wypada do tego przejść. Klasycznie wyjście znajdowało się po drugiej stronie, żeby ludzie wpadli w pułapkę, a witani byli takim pięknym wejściem. Na razie po prostu pociągnąłem ścieżkę po drugiej stronie tego nawiedzonego domu, dodając na samym początku znak, który jasno mówił, co należy zrobić, żeby stąd wyjść. Jednak dla niektórych to jest za trudne, o czym zaraz się przekonacie, bo coraz więcej osób chciało tu wejść. Jeszcze ustawiłem pełno urządzeń, które robiły dymy. Można powiedzieć, że zadymimy całe to towarzystwo. Jeszcze dostali jakieś iskry, aczkolwiek liczyłem na to, że będzie to o wiele lepiej wyglądało. W każdym razie pierwsza osoba zaczynała iść tą drogą, gotowa na pozostałe wyzwania. Dałem im tu nawet automat z jedzeniem, żeby zachęcić do dalszej podróży. Tylko potrzebna była ścieżka dla robotników, żeby ktoś tam dostarczył towary. Kolejną atrakcją miały być gokarty. W taki sposób ludzie mogli się ścigać ze sobą, żeby zobaczyć, kto wygra i przejdzie dalej. Oczywiście ta trasa miała być normalnie ukończona, bo jeszcze nie chciałem, żeby ktokolwiek umarł. Ale klasycznie wejście było z jednej strony, a wyjście z drugiej, żeby musieli iść dalej. Zrobiłem im tam ścieżkę, ale na razie nie miałem zajmować się kolejnymi atrakcjami. Teraz najważniejsze było to, żeby pojawiło się tutaj o wiele więcej ludzi, bo niestety gokarty musiały czekać na pełny skład, więc pani nie mogła jeszcze pojechać. Dlatego musiałem czekać, aż ci wszyscy ludzie przejdą przez ten nawiedzony dom. Coś czuję, że ta pani może w końcu umrzeć z głodu. Na szczęście po chwili wielka grupa ukończyła pierwszą atrakcję i zaczęli mi już śmiecić. I jak mieli zostawić łapkę w górę, to aż im zrzędła mina. No to teraz dopiero czekała ich prawdziwa kara. Tylko musieli jeszcze przejść przez tę zasłonę dymną. A gdzieś tam w tle widać, jak kolejne osoby niestety umierają. To znaczy, jakie niestety? Oni sami tego chcieli. Co gorsza, nikt nie chciał brać udziału w wyścigach na gokartach. Więc żeby tak nie łazili w tej i nazad, postawiłem kolejny znak i zakazałem gościom przechodzenia przez niego z tej strony. Teraz jakoś szybciej ludzie zdecydowali się pójść na te gokarty. I w końcu mogliśmy podziwiać ten pierwszy wyścig, gdzie nasza faworytka była na samym końcu. Najwyraźniej pani zgłodniała, czekając na pozostałych uczestników, bo aż straciła tę wolę do rywalizacji. I kto inny wysunął się teraz na prowadzenie w tym wielkim wyścigu o dostęp do toalety. Zanim nasza bohaterka dojechała do końca, gościu już był na zewnątrz. Teraz to ten pan miał największe szanse na zwycięstwo. Tylko że jeszcze nic tutaj nie postawiłem. Na szczęście gościu jeszcze miał trochę pieniędzy do wydania i nawet zdobył złoty medal za gokarty. Uznałem, że kolejną atrakcją może być bitwa wodna.
gdzie niby ludzie mogli w siebie strzelać. I ogólnie mogli też trafiać w jakiś specjalny cel, który umieściłem gdzieś na trasie, ale nie byłem pewien, czy są w stanie w ogóle w to trafić. A skoro była to podróż statkiem, to wypadało zrobić wszystko, żeby ludzie nabawili się choroby morskiej. Dlatego zrobiłem pełno takich zawijasów, żeby wszystkim zrobiło się po tym niedobrze. Gdy tor był gotowy, zrobiło się tu naprawdę dużo statków. Tylko na razie nikt nie chciał do nich wsiąść, więc musiały same sobie jeździć. Ale raczej nikt po takiej podróży nie będzie zachowywał się normalnie. Na drodze zrobiłem kolejny znak, żeby znowu mi nie chodzili za daleko. Zadałem tam bardzo ważne pytanie. Co ciekawe, w telewizji wyemitowano odcinek o gokartach, więc jeszcze więcej ludzi chciało tu przyjść. Znana nam już bohaterka jako pierwsza ukończyła ten wyścig. Tylko teraz musiała czekać, aż wszystkie statki przepłyną, żeby mogła stąd wyjść. Coraz więcej osób czekało w kolejce, żeby opuścić tę atrakcję, więc równie dobrze mogłem zacząć budować kolejną ścieżkę, którą tym razem poprowadziłem bardzo blisko normalnego wyjścia, żeby uczestnicy mogli obserwować tych wolnych ludzi. A co do nawiedzonego domu, który był początkiem tego labiryntu, zmieniłem mu nazwę na taką odpowiednią, bo to serio był ich największy błąd w życiu. Coraz więcej osób zatrzymywało się przed gokartami i w zasadzie byli uwięzieni, a nasza dawna bohaterka po wielu godzinach w końcu mogła zejść z tego statku. I od razu zrobiło jej się niedobrze. W takim wypadku musiałem zabrać się za tworzenie nowej atrakcji, ale do tego potrzebowałem dużej dziury i jeszcze więcej wody. Tym razem koleżanka musiała przepłynąć, żeby znaleźć się po drugiej stronie. I tak naprawdę była już coraz bliżej swojego celu, czyli tej jedynej toalety. Niestety to wymagało tężyzny fizycznej. Tutaj tylko od niej zależało, kiedy ukończy tę atrakcję. Chociaż zawsze mogła po prostu podpłynąć do barierek i stąd uciec. Żeby temu zapobiec, postawiłem nowy znak na samym wejściu do parku. I oczywiście zakazałem przechodzić przez niego gościom. To znaczy nie zakazałem, po prostu wprowadziłem opłatę. Ale dla niektórych to jest za dużo. Po pewnym czasie nasza bohaterka w końcu dopłynęła i mogła przejść dalej. Chyba naprawdę potrzebowała toalety. Kolejną atrakcją były po prostu samochodziki z trybem piłkarskim, cokolwiek to znaczy. Odpowiadając na wasze pytanie, po prostu między samochodzikami znajdowały się też duże piłki. Niestety coraz więcej osób miało za mało energii i nie chcieli iść dalej. Na pewno nie pomagał fakt, że gokarty w końcu się zepsuły i ta pani czekała w środku, aż ktoś to naprawi. Od tego wszystkiego aż zaczęła zmieniać kolor skóry. Cóż, jak widać, większość ludzi nie ma woli walki. Niestety nasza główna bohaterka nie chciała iść dalej, mimo że miała pieniądze i myślała głównie o tym, żeby wyjść z parku. A ja już szykowałem kolejną atrakcję w postaci windy, która mogła być naprawdę wysoka. No dobra, wyżej nie mogła się już dostać. Oczywiście po wyjściu z windy trzeba było zejść tymi wielkimi schodami. Każdy normalny człowiek wjeżdża gdzieś windą, żeby później iść schodami, nie? I jak tak patrzyłem na tych wszystkich zmęczonych ludzi, którzy nie chcieli iść dalej, uznałem, że porobię im trochę budek z piciem i jedzeniem. A nawet dostawiłem im bankomaty, więc teraz to już nie mają żadnych wymówek. Niestety dalej nie chcieli ruszyć do przodu. Żeby poczuli się jeszcze lepiej, dostawiłem im zwykłe ławki.
Teraz mogli sobie trochę odpocząć, by ruszyć w końcu do swojego głównego celu. Na szczęście po pewnym czasie te samochodziki zaczęły się zapełniać. Tak szczerze to nie wydaje mi się, żeby ta atrakcja była jakaś ciekawa. Ale nie mi oceniać, ostatecznie to oni mi płacą. I po wszystkim wyglądali nawet na szczęśliwych, więc mogli zmierzać ku kolejnej atrakcji. Tylko niestety na razie wsiadły tam dwie osoby, które mogły chwilę odpocząć, podziwiając cały mój park z góry. Na samym szczycie przywitał ich nawet mój pracownik, który tam stoi cały czas. Już nawet nie wiem, kogo bardziej torturuje. Teraz wystarczyło tylko zejść na sam dół tymi schodami, gdzie czekała na nich kolejna atrakcja. Piękny tor z zawijasami i nawet miejscem, gdzie przez długi czas jadą bokiem. I w końcu znalazł się pierwszy śmiałek. Jak widać, ta kolejka była bezpieczna, bo nikt tutaj nie umarł. Jeszcze. Nie no, zależało mi na tym, żeby ludzie przeszli dalej. I to z nudnościami. Jednym z ostatnich kroków była ta wielka hiperkolejka, która przechodziła nawet na drugą stronę parku i dostała taki wielki zawijas, który szedł coraz wyżej. I to tak wysoko, że kamera nie ogarniała i w zasadzie nie widziałem, co buduje. Więc musicie mi uwierzyć na słowo, że to idzie jeszcze wyżej, bo niestety nie mogę tam obrócić kamery. A co do naszego nowego kolegi, to cóż. Tak się zmęczył, że już nawet nie chciał jechać dalej. Na szczęście po pewnym czasie pojawił się Armando, który chętnie przejechał się tą nową hiperkolejką, na pewno modląc się o to, żeby z tego nie wypaść. A później pojechał na samą górę i tyleśmy go widzieli, bo kamera mi tego nie pozwoliła oglądać. Najważniejsze, że ostatecznie zjechał na sam dół i mógł przejść dalej. Chociaż to hamowanie musi być bolesne. Liczyło się to, że był już coraz bliżej toalety. Na koniec dałem im coś bardzo prostego, czyli kino 4D. Tu nic złego nie może się stać, prawda? To naprawdę był ostatni punkt programu. Tam z tyłu nawet widać już toalety. Tylko niestety nikt z obecnych panów nie interesował się kinem. Na szczęście po chwili pojawiła się jakaś pani, która chciała coś obejrzeć. I w końcu mogła tam wejść. Widzicie? Nic złego jej się nie stało. Teraz wystarczy dojść do toalet i mamy pierwszego zwycięzcę. A, okazuje się, że jednak nie. Ale ona sama tu weszła. Dobra, przyznaję się, nie jestem normalny. W każdym razie, ta pani nic nie wygrała, ale wy i tak możecie zostawić łapkę w górę, bo inaczej skończycie tak jak ona. Nie no, żartuję. Jakbyście chcieli zobaczyć, jak buduję najgorsze miasto w Polsce, to wystarczy, że klikniecie w ten odnośnik. Na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się!